Generał Józef Haller był osobą legendą.
Antoni Abraham, taki trochę trybun ludowy, często nazywany królem Kaszubów.
Ksiądz Wrycza mówił wtedy to, co my czujemy dzisiaj. On mówił to, co jest naszym manifestem.
To było wszystko to, co Rzeczpospolita mogła wywalczyć.
Owszem, mieliśmy okno na świat, tylko że nie mieliśmy portu. Są powody do dumy. Naprawdę Gdynia została zbudowana od zera.
Była Polska. Były władze polskie, był rząd, była armia.
I dzisiaj, nawet po tylu, tylu latach, możemy z dumą patrzeć na to, co nam się udało dokonać.